Neville Goddard był wielkim mistykiem ubiegłego wieku. Jego mentor, Abdullah, nauczył go kilku praw duchowych, a on napisał ponad dziesięć książek, aby wyjaśnić jego nauki i prawo założenia, które zaproponował. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się dziesięciu głównym lekcjom Neville'a Goddarda, które pomogą Ci zrozumieć, czym jest prawo założenia i jak potężne ono jest. Zanim zanurzymy się w dzisiejszej interesującej treści, koniecznie zasubskrybuj ten kanał, aby oglądać nasze przyszłe filmy. A teraz zacznijmy. Twoja wyobraźnia tworzy twoją rzeczywistość. Goddard twierdzi, że nic nie istnieje poza twoją wyobraźnią. Tylko rzeczy, które można sobie wyobrazić, istnieją we wszechświecie. Jeśli nie możesz sobie czegoś wyobrazić, naprawdę nie istnieje nigdzie. Twoja rzeczywistość, doświadczenia, działania, decyzje i percepcja są kształtowane przez twoją wyobraźnię. To, co robisz i mówisz, jest pod silnym wpływem twojej wyobraźni. Dlatego to, co wyobrażasz sobie jako swoje, staje się twoje. Nie musisz niczego tworzyć ani manifestować, jest to już twoje, jeśli możesz sobie to wyobrazić. Jeśli nie możesz sobie czegoś wyobrazić jako swojego, nigdy nie będzie to twoje, ponieważ manifestujesz tylko rzeczy, które możesz sobie wyobrazić. Podsumowując, twoja wyobraźnia jest twórcą twojej rzeczywistości. Założenia utrwalają się w faktach, twoje założenia odgrywają rolę w ich spełnianiu, upraszczając koncepcję prawa przyciągania, zgodnie z propozycją Goddarda. Chociaż założenia i wyobraźnia mogą wydawać się podobne, są one nieco inne, jeśli chodzi o manifestację. Wszystkie twoje wyobrażenia manifestują się w rzeczywistości, niezależnie od tego, czy są dla ciebie dobre, czy złe. Używając prawidłowo swojej wyobraźni i założeń, możesz stworzyć rzeczywistość, której pragniesz. Dlatego wierz w swoje założenia, a staną się one faktami w twoim życiu. Goddard wierzył, że założenia mogą utrwalić się w faktach, jeśli będziesz stale zakładać i wierzyć, że twoje założenia są prawdziwe i realne. Zgodnie z naukami Neville'a, uczucie posiadania lub bycia tym, czego pragniesz, ostatecznie pojawi się w twoim fizycznym świecie. Założenie musi stać się faktem, gdy utrzymujesz je wystarczająco długo, aby stało się twoją dominującą myślą i emocją.
Zajmie to trochę czasu, ale zmanifestujesz wszystkie swoje pragnienia w dłuższej perspektywie, jeśli po prostu założysz, że są one twoje. Kluczowe jest, aby twój umysł zaakceptował twoje propozycje jako prawdziwe. Początkowo będzie się opierał ich akceptacji, ale gdy twój umysł zaakceptuje twoje założenia jako prawdziwe, staną się one twoją rzeczywistością. Świadomość jest jedyną rzeczywistością. Neville twierdzi, że świadomość jest przyczyną i substancją całego świata. Dlatego świadomość jest tym, do czego musimy się odwołać, jeśli chcemy odkryć sekret stworzenia. Podobnie jak twoja wyobraźnia, twoja świadomość jest miejscem, w którym żyjesz. Oznacza to, że twoja świadomość determinuje, jakie będą twoje myśli. Załóżmy, że jeden z twoich najlepszych przyjaciół zmarł. Jeśli jesteś tego świadomy, z pewnością poczujesz się smutny. Jednak jeśli nie jesteś świadomy i nie wiesz, że zmarł, nie poczujesz się smutny i będziesz kontynuował normalne życie. Podsumowując, świadomość ma większy wpływ na nasze życie, niż nam się wydaje, a żyjemy i myślimy zgodnie z tym, czego jesteśmy świadomi. Dlatego nasza świadomość jest jedyną rzeczywistością, we wszechświecie istnieją tylko rzeczy, których jesteśmy świadomi. Jeśli nie jesteś czegoś świadomy, to nie istnieje nigdzie. Wiesz, że mamy zmysły, które czynią nas świadomymi, nasze oczy czynią nas świadomymi rozmiaru i kształtu, nasze uszy czynią nas świadomymi dźwięków, które nas otaczają. Dlatego jeśli czegoś brakuje jakiegoś zmysłu, to nie istnieje, ponieważ nie ma wpływu na wszechświat i nie posiada własnej rzeczywistości. Uczucie jest sekretem, napisał książkę o tym tytule. Wierzył, że jeśli mocno wierzymy, że nasze założenia są prawdziwe, szybko utrwalają się one w faktach. Jeśli jednak mamy jakiekolwiek wątpliwości, nie będziemy w stanie zamanifestować naszych pragnień. Według niego uczucie jest jedynym środkiem, za pomocą którego idee są przekazywane do podświadomości. Dlatego osoba, która nie kontroluje swoich uczuć, może łatwo zaimponować podświadomości niepożądanymi stanami. Myśli, które rezydują w twoim podświadomym umyśle, są odpowiedzialne za określanie twojego zachowania, decyzji, osobowości i doświadczeń. Jeśli chcesz zamanifestować pożądane doświadczenia w swoim życiu, będziesz musiał przekazać swoje myśli do swojego podświadomego umysłu, a można to zrobić tylko za pomocą uczuć i emocji. Prawo założenia sugeruje, że wszystko może się zamanifestować poprzez założenia, ale te założenia muszą być odczuwane jako prawdziwe i realne. Dlatego Neville Goddard mówi, że uczucie jest sekretem.
Same założenia nie przyniosą efektu, dopóki nie połączysz ich z uczuciami i emocjami. Połączony efekt założeń uczuć pomoże Ci skuteczniej przyciągnąć Twoje pragnienia do Twojego życia. Jeśli chcesz zamanifestować konkretne pragnienie, musisz uczynić je realnym. Musisz stworzyć wyobrażoną scenę, która pomoże Ci poczuć się tak, jakbyś już tam był. Kiedy powtórzysz ten proces kilka razy, aż zaimponuje to Twojemu podświadomemu umysłowi, Twoje pragnienie zamanifestuje się, ponieważ takie jest prawo. Numer sześć. Wszystko jest iluzją z wyjątkiem wyobraźni. Według Neville'a Goddarda nie ma wszechświata oddzielonego od ciebie. Wszystko inne we wszechświecie jest iluzją, ponieważ jesteś odpowiedzialny za istnienie innych rzeczy. Twoja świadomość jest odpowiedzialna za istnienie wszystkiego. Nawet to, co dzieje się we wszechświecie, zależy od twojej wyobraźni i świadomości. Jeśli coś się wydarzy, ale nie jesteś tego świadomy, to się nie wydarzyło. A jeśli jesteś tego świadomy, to nadal zależy to od twojej perspektywy na daną rzecz, wydarzenie lub doświadczenie. Nie ma inherentnego dobra ani zła, to zależy od nas. To, co jest dobre dla nas, może być złe dla innych, więc to my definiujemy rzeczy, decydujemy, co się wydarzy i jak to odbierzemy. Ludzie zachowują się inaczej, mają różne opinie, ubierają się inaczej i mają różne religie, ponieważ każdy postrzega rzeczy inaczej. Każdy ma inne życie tylko dlatego, że ma inny sposób myślenia. Numer pięć. Wszyscy są odzwierciedleniem ciebie samego. Według Neville'a Goddarda wszyscy jesteśmy jednością, ponieważ jesteśmy połączeni i wszyscy mamy jakiś wpływ i wartość we wszechświecie. Chciałbym dodać kilka linijek z książki Neville'a Goddarda tutaj, ponieważ teraz każdy człowiek na świecie będzie w tobie, on, który patrzy i widzi cały ten świat. Każdy człowiek jest zakorzeniony we mnie, on kończy się we mnie, tak jak ja jestem zakorzeniony i kończy się w Bogu, ponieważ on jest we mnie, on nie może znieść niczego poza naturą dozwoloną przez korzeń. Dlatego jest we mnie. Każda pożądana zmiana w świecie zewnętrznym może nastąpić tylko wtedy, gdy zmienię źródło tego, co widzę rosnące w moim świecie. Oznacza to, że wszystko na świecie jest odzwierciedleniem twoich myśli. Jak inni się wobec ciebie zachowują, czy cię lubią, czy nie, czy cię kochają, czy nienawidzą, wszystko zależy od ciebie. Twój wygląd, zachowanie i myśli to wszystko determinują.
Sposób, w jaki wchodzisz w interakcję z ludźmi, determinuje, jak będą cię traktować. Więc nie jesteś oddzielony od niczego, jesteś współtwórcą, wpływasz na myśli innych, a ich myśli wpływają na ciebie i determinują twoje myśli. Wszystko, co widziałeś, wszyscy ludzie, których spotkałeś i wszystko, czego doświadczyłeś, determinuje twoje myśli, osobowość i sposób myślenia. Dlatego wszystko, co istnieje we wszechświecie, jest połączone z innymi rzeczami, nic nie jest bezużyteczne. Numer cztery. Nie ma zmiany poza tobą samym, ponieważ twoja wyobraźnia jest jedyną rzeczywistością, a twoja percepcja determinuje wszystko. Jeśli chcesz coś zmienić, musisz zmienić siebie. Jeśli możesz mieć inne myśli, rzeczy pojawią się inaczej. Oto kolejny cytat. Nie ma nikogo innego poza tobą samym, kogo trzeba zmienić. To jest po prostu twoja świadomość. Twoja świadomość i świat, w którym przebywasz, są zdeterminowane przez koncepcję, jaką masz o sobie. To do świadomości musimy się odwołać jako do jedynej rzeczywistości, ponieważ nasza świadomość jest jedyną rzeczywistością. Jesteśmy źródłem wszystkich innych rzeczy, początkiem wszystkiego, czego doświadczamy. W ten sam sposób, jak prezentują się inni, zależy również od nas. Powiedział, że odrodzenie zależy od wewnętrznej pracy każdego człowieka. Nikt nie może się odrodzić bez zmiany swojego obecnego stanu. Za każdym razem, gdy zupełnie nowy zestaw reakcji wkracza w życie osoby, następuje zmiana świadomości, następuje duchowe odrodzenie. Wydarzenia i ludzie w twoim świecie są bezpośrednim odzwierciedleniem ciebie samego. Dlatego musisz zacząć od swojej koncepcji siebie, jeśli chcesz stworzyć różne sytuacje i ludzi w swoim życiu. Numer trzy. Jesteś siłą sprawczą. To kolejna boska nauka Neville'a Goddarda, która może zmienić sposób, w jaki widzisz rzeczy. Ponieważ jesteśmy źródłem wszystkiego w naszej świadomości, która jest jedyną rzeczywistością, jesteśmy dominującą siłą. Rzeczy pojawiają się nam zgodnie z naszymi założeniami i wyobrażeniami. Sposób, w jaki prezentują się ludzie, jest zdeterminowany przez ich własną wyobraźnię, co oznacza, że jesteś jedynym twórcą. Wszystko jest pod twoją kontrolą, nic nie może się wydarzyć, jeśli po prostu nie jesteś świadomy jego wystąpienia. Powiedział, że musisz założyć, że jesteś tym, kim chcesz być, pozostać wiernym temu założeniu, a stanie się to rzeczywistością.
Jeśli nie założysz, nigdy się to nie zmaterializuje, ponieważ jesteś siłą sprawczą. Numer dwa. Żyj w finale. Życie w stanie posiadania spełnionego pragnienia to kolejna interesująca lekcja. Neville Goddard mówi, że jeśli czegoś chcesz, musisz żyć w stanie posiadania spełnionego pragnienia. Jeśli w tej chwili czegoś pragniesz, oznacza to, że jesteś świadomy, że nie masz tej rzeczy. Żyjesz w stanie potrzebowania swojego pragnienia. Ale jeśli po prostu zmienisz swój stan i zaczniesz żyć w stanie posiadania spełnionego pragnienia, wkrótce stanie się to rzeczywistością. Założenia utrwalają się w faktach, więc jeśli zaczniesz zakładać, że już masz to, czego chcesz, to zdobędziesz to w rzeczywistości. Numer jeden. Możesz rewidować przeszłość. Neville Goddard mówi, że czas jest iluzją. Twoja przeszłość była wynikiem twoich przekonań i myśli. Teraz, jeśli doświadczasz różnych rzeczy w swoim życiu, to dlatego, że zmieniłeś sposób, w jaki myślisz. Jeśli możesz stworzyć sytuacje, które powodują te doświadczenia, to będziesz mógł ponownie doświadczyć tych samych rzeczy. Rewidując przeszłość, uwalniasz się od wszelkich efektów, jakie może mieć na twoją przyszłość. Rewizja jest naprawdę kluczem, którego można użyć do otwarcia drzwi, które trzymały cię uwięzionego w określonym stanie. Bądź przemienione przez odnowienie swojego umysłu, tak jak Neville nauczał, że nasza przeszłość rozciąga się w naszą przyszłość. Zmiana twojej przeszłości nie tylko wpływa na przyszłość z nią związaną, niektórzy ludzie twierdzą nawet, że możliwe jest zmienianie samej przeszłości. Jesteś świadomy swojej przeszłości z powodu swoich myśli lub przekonań na jej temat. Mam nadzieję, że dostarczyłem dobrej analizy tych fundamentalnych zasad życia Neville'a Goddarda. Oczywiście, nie oznacza to, że zgadzamy się ze wszystkim, co powiedział lub w co wierzył, ponieważ ostatecznie każda osoba wyrobi sobie własną opinię. Dlatego analizujemy i omawiamy jego idee i metody, aby w pełni zrozumieć jego podejście, ogólne idee, ponieważ był wielkim nauczycielem, który zainspirował miliony ludzi na całym świecie. Jeśli chcesz podzielić się swoją opinią, proszę, skomentuj pod tym filmem. A jeśli jeszcze nie subskrybowałeś naszego kanału, proszę, zasubskrybuj i włącz dzwonek powiadomień, aby otrzymywać więcej interesujących, informacyjnych i przydatnych filmów o manifestacji. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie.